Dzięki temu będziesz miał piękną wiarę. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym, Słowem, które niesie błogosławieństwo. Rozważamy 49 rozdział. Mamy scenę, gdzie patriarcha Jakub już jest na łożu śmierci, przywołuje swoich 12 synów i udziela im swojego błogosławieństwa, pewnych wskazówek, niejako przekazuje im swój testament. I moi drodzy, jest to świetna okazja, aby utrwalić, powtórzyć imiona tych 12 synów. Zatem Ruben, Symeon, Lewi, Juda, Zabulon. Do tej pory mówiliśmy o 5 synach. Dzisiaj będzie kolejny, dzisiaj będzie szósty, który otrzymał naprawdę piękną obietnicę od swojego ojca. A jaką? Zapraszam na wieczornik. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za dar wiary. Tak wielu ludzi na świecie nie ma tego daru, a ja ten dar mam. Ten dar przyprowadza mnie na to spotkanie ze Słowem Bożym. I teraz wieczorem na wieczornik i rano na ucztę przed śniadaniem. Gdyby nie ta wiara, to by mnie tutaj nie było. Ale także dostrzegam owoce tego spotkania, rozważania, owoce Bożego Słowa. Niech ta wiara wzrasta z dnia na dzień. Niech Słowo Boże prowadzi do rozwoju tej wiary, bo wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Panie Boże, zawierzam to rozważanie przez niepokalane serce Matki Najświętszej, która jest wspomożycielką wiernych. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju, rozdział 49 od wersetu 14. Issachar zapragnął tego, co piękne, dlatego odpoczywać będzie wśród działów dziedzicznych. Zobaczył, że miłe jest to miejsce odpoczynku, że ziemia żyzna. Wziął zatem na swe barki utrudzenie i stał się rolnikiem.
Mamy tutaj bardzo piękną obietnicę. Issachar zapragnął tego, co piękne, dlatego odpoczywać będzie wśród działów dziedzicznych. Zobaczył, że miłe jest to miejsce odpoczynku, a ziemia żyzna. Wziął zatem na swe barki utrudzenie i stał się rolnikiem. Miejsce piękne, ziemia żyzna. Tam, gdzie jest ziemia żyzna, tam są obfite plony, tam są kwiaty, bo tam są drzewa owocowe, tam przychodzą zwierzęta, ponieważ też korzystają z tego, jest zwierzyna i tam także jest miejsce do życia. I to miejsce z jednej strony jest miejscem odpoczynku, gdzie można schować się w cieniu drzew. Jest to pewien kontrast do rozpalonego słońcem pustkowia, a z drugiej strony, no właśnie, żeby utrzymać taką piękną ziemię żyzną, to znaczy taki piękny krajobraz, taką piękną przestrzeń, może taki właśnie ogród, co trzeba? Wziął zatem na swe barki utrudzenie, stał się rolnikiem. Trzeba pracować, bo jeżeli ktoś będzie w tym pięknym raju, w tym pięknym ogrodzie odpoczywał, to się pojawią chwasty. Natomiast jeżeli ogród będzie pielęgnowany, jeżeli włożymy trochę tej ciężkiej pracy, to będzie cały czas zadbany. Będzie użyźniony, nawodniony, będzie przynosił plon, owoc. I właśnie, jeżeli chcesz, żeby twoja wiara była piękna, w sensie piękna Bożej łaski, w sensie piękna owoców, smaku owoców, jakie ta wiara w twoim życiu będzie przynosiła, to trzeba pracy. Trzeba tego, co miał zrobić Issachar. Zatem wziął na swe barki utrudzenie, stał się rolnikiem. Ty także musisz wziąć na swe barki utrudzenie. Jeżeli chcesz, to masz wziąć tę odpowiedzialność za rozwój wiary, czyli masz się wziąć do roboty. W takim sensie, że pomodlisz się, weźmiesz różaniec, otworzysz książeczkę, otworzysz Pismo Święte, włączysz wieczornik, ucztę przed śniadaniem, pójdziesz na adorację do kościoła, na mszę świętą, do spowiedzi, do komunii, na spotkanie wspólnoty, pojedziesz na rekolekcję, weźmiesz książkę dobrą, wartościową, katolicką i będziesz walczył ze swym lenistwem, bo czasami zbytni odpoczynek też może prowadzić do rozleniwienia. Jeżeli będziesz dbała o to, będziesz dbał, będziesz dbała, to zobaczysz, jak ta wiara będzie wzrastała i jak ta wiara, jak te owoce Z takiego pięknego ogrodu będzie Ci ta wiara smakowała. Zobaczysz. Ale nie ma nic bez pracy. Pan Bóg daje łaskę darmowo, ale my z tą łaską musimy współpracować. I w taki sposób na tych dwóch nogach idziemy do zbawienia, czyli Boża łaska i nasza współpraca. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, przymnóż mi wiary. Panie, przymnóż mi wiary. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz w komentarzu. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jutro na wieczornik, na ucztę przed śniadaniem. Zachęcam, żeby udostępnić, przesłać dalej. Niech to słowo buduje wiarę w sercach innych osób. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.